Wyobraź sobie, że żujesz gumę o smaku mięty, ciesząc się świeżym oddechem, a w ustach masz materiał, z którego robi się opony samochodowe. Brzmi jak żart? Nowoczesna guma do żucia to nie sok z tropikalnego drzewa, jak w dawnych czasach, lecz sprężysta mieszanka syntetycznych polimerów. Serce każdej gumy to elastomery, takie jak poliizobutylen, substancje, które znajdziesz w klejach, wężach ogrodowych, a nawet w podeszwach butów. To one sprawiają, że guma jest tak elastyczna i uparcie przykleja się do chodnika czy twojej podeszwy. Dawniej używano naturalnego chicle z drzew sapodilla, ale dziś syntetyczne polimery królują w fabrykach, bo są tańsze i trwalsze. Oczywiście guma to nie tylko plastik. Dodaje się do niej słodziki, od cukru po ksylitol, barwniki i aromaty, które dają ten uwielbiany smak truskawki czy mięty. Ale to polimery są jej szkieletem, bezpiecznym dla zdrowia, choć odpornym na rozkład. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego guma przyklejona do ławki przeżyje lata? To zasługa jej chemicznej niezniszczalności.